Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. Witaj na moim kanale. Dzisiaj mam dla Ciebie afirmację Louizy Hay w formie rundki E F T. Podejrzewam, że mało jest ludzi na ścieżce rozwojowej, ścieżce miłości do siebie, którzy nie znają tej książki. Louisa Hay, możesz uzdrowić swoje życie. Jeśli z jakiegoś powodu jeszcze jej nie znasz, z całego serca zachęcam do lektury. To jest naprawdę krok milowy w mojej ścieżce rozwoju i naprawdę wspaniałe wprowadzenie do tego, jak to Ty jesteś odpowiedzialny za jakość Twojego życia. Każdy rozdział w tej książce jest poświęcony innej sferze życia i każdy rozdział rozpoczyna się taką dosyć długą afirmacją, która składa się z kilku zdań właśnie dotyczącej danej sfery życia. Dostałam od Was prośbę, żeby nagrać dla Was takie filmiki, żeby można było te afirmacje opukiwać i przez to wzmacniać ich działanie. Również zachęcam Cię do tego, jeśli będziesz pracować z tymi filmikami, miej przy sobie kartkę papieru bądź jakiś swój dziennik, notatnik do pracy nad sobą i jeśli będziesz powtarzać jakąś afirmację i będziesz miał silną reakcję sprzeciwu, oporu, że co to za bzdury, że się z tym nie zgadzam, zachęcam Cię do tego, żeby zatrzymać film i zapisać to sobie, z czym to się nie zgadzasz, ponieważ tego możesz potem użyć w rundce takiej standardowej E F T, gdzie po prostu atakujesz właśnie ten punkt, dlaczego się nie zgadzasz, czyli pomimo tego, że mam opór przed tym, żeby mieć piękny dom, albo żeby być zdrową, albo żeby za-, godnie zarabiać, czy kochać moją pracę, to kocham i akceptuję siebie, tak? Czyli możesz sobie normalnie zbudować rundkę na podstawie tego, w czym się nie zgadzasz w tych afirmacjach. I jeszcze jedna rzecz jest taka, że w tych rundkach, które będziemy robić w tych kilku filmach, nie robimy ustawienia, tak? Czyli nie zaczynamy na karate chop, ponieważ tutaj nie pracujemy z negatywnymi myślami, tylko to są tak zwane rundki kreacyjne, wpukujemy po prostu od razu pozytywne afirmacje, więc tak jak mówiłam, zaczynamy po prostu od razu na punkcie trzeciego oka, na punkcie brwi i jeśli jest duży sprzeciw, zapisujemy sobie i na to możemy wykonać klasyczne E F T. Jeśli nie wiesz, co to jest metoda E F T, obejrzyj sobie najpierw ten krótki filmik, w którym tłumaczę tą technikę. A tak poza tym to dodam jeszcze, że właśnie jeśli pracujesz z afirmacjami, dodanie opukiwania punktów E F T przy mówieniu afirmacji wzmacnia siłę tą afirmacji, ponieważ bardzo często, kiedy mówimy afirmację, która jest bardzo sprzeczna z tym, jaka jest nasza rzeczywistość, to w głowie po prostu tworzy się opór, nie, to jest niemożliwe. Więc kiedy opukujemy nasze punkty i jednocześnie powtarzamy afirmację, to na swój sposób też jakby oczyszczamy trochę tego oporu. Ale tak jak wspomniałam wcześniej, jeśli opór jest silny, to naprawdę warto po prostu zrobić na to osobną rundkę klasycznego E F T. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, tutaj jest oznaczony film, w którym odsyłam Cię do tego, w jaki sposób wykonać E F T samemu. Każda z tych rundek jest bardzo krótka, ponieważ jest pomiędzy minutą a dwie, więc jak najbardziej możesz sobie jedną rundkę powtórzyć kilka razy, jeśli z Tobą rezonuje, jeśli dobrze się czujesz. Możesz ją zrobić raz i zostawić. Możesz powtórzyć wszystkie, które są i zajmie Ci to dziesięć minut, tak? Taka bardzo budująca, afirmacyjna rundka, więc bierz je sobie dla siebie, buduj je jak chcesz i pamiętaj też, że zawsze możesz zmienić trochę moje zdanie. Możesz je podpasować pod siebie, tak? Niech te rundki będą dla Ciebie i niech te afirmacje mówią o tym, czego Ty tak naprawdę pragniesz, więc nigdy nie bój się zmieniać rundek na YouTubie. Myślę, że tyle w ramach wstępu wystarczy. No to od razu wskakujemy na punkt brwi. Bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze własne, dobre samopoczucie. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Uznaję swoje ciało za dobrego przyjaciela. Każda komórka mojego ciała wyposażona jest w boską inteligencję. Słucham tego, co mi ona podpowiada. I wiem, że jej rada jest dla mnie ważna. Jestem zawsze bezpieczna, chroniona i prowadzona poprzez boską opatrzność. Wybieram zdrowie. Wybieram wolność. Jestem zdrowa. Jestem wolna. Kocham moje ciało. Kocham i akceptuję siebie. Wszystko jest dobre w moim świecie. Zamknij oczy, weź głęboki wdech. Otwórz usta, wydech. I co? Jak się czujesz? Zapraszam do powtórzenia tej samej rundy, bądź następnej. A jeśli na dzisiaj Ci wystarczy, to życzę Ci, żebyś uwierzyła, uwierzył w to, co właśnie razem afirmowaliśmy. Dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i mam nadzieję, że wkrótce znów się zobaczymy. Pokój, kochani.